I mi mama.
Tobie mam zdjęcie zrobić, jak się bawisz glutkiem? <laughs> Lila, musisz się położyć z tym, bo ci odchodzi. No tak nie dasz rady jeść, mówiłam ci. Lila sobie maseczkę kupiła. A jest lampa Aladyna, no z jasminą taką. Action. Nie dasz rady, mówiłam ci. Wow. Fajny glut, no. Lubisz glutki, co?
No, tak. Hejka, otwieramy paczkę dla koleżanki na urodziny. Koleżanki, bo za niedługo ma urodzinki, no i przyszła ta paczka, jeszcze troszkę zatkamy nos. A pierwsza rzecz to jest kosmetyczka z wilkami.
A tu już dawno mama zamawiała. No. Ciekawe, co Maja zamówiła, nie?
No, ona mówiła, że jakiś kubek z wilkami razem w zestawie z poduszką.
Zejdź ze stołu.
O, to jest sama toaleta. Ta toaleta naklejeczka.
Takie małe. Ja myślałam, że to większe będzie. Czemu takie małe?
Kolejna rzecz, naszyjnik, ale malutki.
Fajne są.
Większy.
Ja myślałam, że są wisiorek.
Ładny. Tu jest ten wilk i to trzeba poskładać. To jest taki wilk. To jest wilkiem, bo moja koleżanka bardzo lubi wilki. To jest kabelek oczywiście. No i tu ta podkładka. Proszę tego nie ruszać, podkładka. No to, no i to wszystko.
To jest na baterię?
No.
Mhm.
Ja biorę
Stoję teraz pod Action. Remik tam marudzi z tyłu, bo się obudził w aucie. Tadzik poszedł do Action po żel pod prysznic sobie. A my byliśmy z Lilą w Kiku, bo szukałam suszarki. I kupiłam sobie taki mini, bardzo malutki kalendarzyk w Kiku. Hej, hej, moi drodzy, zrobimy sobie taki szybki food haul spożywczy z Dino, bo mam na takich małych, szybkich zakupach, bo zawoziłam Lilkę do koleżanki teraz. I to, co najpotrzebniejsze, i też takie na obiady, na ten tydzień jakieś wymyślne rzeczy wzięłam. Zapłaciłam w sumie 131 zł. Paragon i tak myślałam, że zapłacę więcej, także nie ma tragedii. Tutaj chodzi ta zmywarka, bo Tadzik wstawił, jak mnie nie było i ja zaraz idę się kąpać. Zrobię szybko kolację, bo jest 18, idę się kąpać. Lila do 20 ma być u koleżanki i już Wam pokazuję, co kupiłam. Góralki to kupiłam Tadzikowi do pracy na jutro. 3 bułeczki. Jeszcze takie, bo muszę otworzyć worek, bo one były jeszcze gorące. I tutaj widzę, że jest mokre, żeby mi to nie spleśniało. Tak.
Muszę się trochę odsunę od Was, bo jakoś wydaje, że jestem strasznie blisko. Krzywo mam w ogóle, coś mam z tym statywem, on już jest, wiecie, taki, już tyle przeszedł. Do hamburgerów kupiłam takie mięsko, bo teraz będę robiła właśnie na kolację, ale takie, wiecie, kupiłam bułeczki, mam w lodówce sałatkę, pomidory, paprykę, więc też chcę to troszeczkę pozużywać, dlatego zaraz zrobię te hamburgery. Potem tak, Cheetosy, Lila mnie o to prosiła. Lilce Cheetosy, a Remisiowi tiktaki, bo on mnie o to prosił. Musztardę, bo się skończyła. Chlebek wzięłam taki z makiem, on jeszcze jakoś tam nie ma porażającej ceny, bo kosztuje niecałe 6 zł, 5 tam z groszem, bo inne chleby to są mega drogie. Więc wzięłam taki. <coughs> Przepraszam. Łowicz, dżem. No nie był najtańszy, ale jest dosyć smaczny. Mam nadzieję, że będzie smakował Lilce, bo jak jej brałam te próbki, takie wiecie, to są jedna chyba po złotówce, takie malutkie. Nie, przesadziłam, więcej coś. Za 5 zł są dwie, czyli jedna 2,50. Taki mały dżemik, co tam na jedną kanapkę wchodzi. I Lila mi z niczym nie chce jeść kanapek do szkoły, więc będę je robiła z tym dżemem malinowym. Co?
Ja
Ja nie mam dinozaura, skąd ci mam wziąć? Ja mam przerwę, ale już sobie poszli. Dobra, lecimy dalej. Z gotowych wzięłam pudliszki, fasolka po bretońsku, bo już od dawna miałam ochotę na fasolkę, a jest tym kupę roboty, a powiem wam, takiego ze słoika to nie jedliśmy już chyba z 2 lata. Dobra. Także no, raz na czas wzięłam. Wzięłam to, jakoś mi to tak, nie wiem, wpadło w oczy, bo szukałam sosu do spaghetti, bo mam ochotę jutro na spaghetti, więc kupiłam też sos do spaghetti. Nie mogłam dostać mielonego, bo już jest za późno chyba, więc jutro rano będę musiała jeszcze jechać po mielone. Kupiłam pasatę też <clears throat> na taki szybki obiad któryś dzień. Do pasaty wzięłam, o, taki fajny makaronik malutki. Też będzie spoko, myślę. <clears throat> Co tam?
Nos.
Słonecznik turecki, który bardzo lubię. Mleko, które mi się troszeczkę wylało, jak je dam na kasę, ale spoko, ogarnęliśmy. Wzięłam taki sześciopak małych piwek na spróbowanie. Brewer.
Nie wiedziałam tak. Bo wiecie, jak my czasem sobie z Tadzikiem pijemy te piwa takie normalne, to dla mnie to jest za dużo takie jedno piwo. Później nieraz się nie dopija tego, więc wzięłam takie te malutkie na spróbowanie. Ile to jest? 250? 300 ml? Coś takiego to będzie. Później wzięłam frytki, to do zamrażarki, tak w razie W, jakby nie było co jeść. Wzięłam ryż, bo się nam już skończył też, bo ostatnio też, a pomidorówkę robiłam z ryżem. Croissanta Lilce do szkoły na jutro. Bakusie, Remik już jednego zjadł, drugi jest od Lili. Wzięłam dla Tadzika taką czekoladkę do picia. Sok pomidorowy z mango. Lilce wzięłam tymbarka do szkoły. Ciekawe, czy wypije. Jedną wzięłam wodę niegazowaną. Wzięłam, o, Remikowi wodę z dinozaurami. Tak? Może mu dać od razu. <coughs> Wzięłam makaron do spaghetti. Duże te zakupy. Myślałam, że więcej zapłacę. Wzięłam cukierki lodowe. Tu sobie do pracy, czy tam Lila też lubi. I wzięłam Remikowi takiego loda ciepłego, a Lilce wzięłam WW, ale to będą mieli na jakieś inne dni. Lila może za 2 dni do szkoły, bo na jutro już do szkoły ma tego croissanta, więc pojutrze będzie miała WW. No i Remik też jutro czy pojutrze zje sobie tego loda. Co tam będzie chciał, albo jutro będzie chciał tiktaki, albo będzie miał to. No. I to by było na tyle. Wszystko chyba. Aha, czekajcie, nie wszystko. Nie pokazałam wam, pokazałam wam, nie pokazałam wam płatki. Płatki to są od Smolastego. My już jedne jedliśmy, kokosowe, i powiem wam takie średnie, lepiej chyba na sucho tak smakują niż z mlekiem. No i jestem też ciekawa, jeszcze było peanut butter chyba. Tak, peanut butter jeszcze były, a te są cookie cream. Cookies cream.
Ja ci nagrywam, kapitanie Gryffindoru. Jesteś kapitanem Gryffindoru?
Tak.
Mhm.
Ja mam teraz chwilę dla siebie. Lila w szkole, Remik w przedszkolu. Ja powiem wam, jest już 11 i to się tak wydaje, ale jak ma na 9:50 do szkoły, to tak naprawdę mało co w domu jestem w stanie porobić, jak ich nie ma, bo jadę najpierw z Remikiem do przedszkola, wracam chwilę z Lilą. Dzisiaj na przykład pouczyłam się matematyki, odwożę ją, wracam, wykąpałam się, zrobiłam sobie kawę, co ja tam jeszcze? Zjadłam śniadanie i praktycznie jest już 11. Więc no normalnie jak Remika ile nie ma, od 8 po 12 po niego jadę tak przed pierwszą, no to około 4 godzin, tak?
No ponad 4, 4,5, ale wiecie, zanim ja z tego przedszkola dojadę do domu, zanim się ogarnę. Jeszcze Lila zależy, jak właśnie zaczyna, chyba że ma na 8, to wtedy mam tego czasu troszeczkę więcej. Się tak wydaje, ale szybko ten czas leci i tak naprawdę mało w domu jestem w stanie porobić. Zazwyczaj robię to, co się robi codziennie, czyli zmywarka, naczynia i prania. Teraz też mi się właśnie wyprało, wstawiłam to. Będę musiała powiesić, ale na chwilę sobie wyłączyłam Goggleboxa i tu mam jeszcze kawałek ciasta od mamy, co dała w niedzielę, to sobie zjem i wypiję kawkę, moja druga kawka dzisiaj. No i biorę się za te pranie i za jakieś ogarnianie. Teraz już, wiecie, teraz jest taka pogoda, że te vlogi już będą raczej takie domowe, takie stacjonarne, tak jak to w jesieni, w zimie bywa, mniej już będzie takich wyjściowych, chociaż dzisiaj nie jest taka zła pogoda. Wczoraj było o wiele zimniej, ale dzisiaj Remkowi ubrałam rękawiczki, jak jechaliśmy do przedszkola, takie z jednym palcem. No, bo jednak jak się wchodzi do tego samochodu z rana, to jest w aucie czasami zimniej niż na dworze, no nie. Także staram się już te dzieci zabezpieczać.